Siema, z tej strony dommanu, a dzisiaj nadszedł czas na jedyne w tym miesiącu paczkowe podsumowanie z FC 25, na które zebrało się sporo materiału, bo jakby nie patrzeć, jest jeszcze początek gry i gram regularnie we wszystko, a nie tylko fut Champions. Nawet w Division Rivals zbijam te 45 punktów, czy chociażby robię ewolucję w Squad Battles, a do tego zgarnąłem już wszystkie paczki za zadania sezonowe, więc w praktyce jestem cały czas zalewany paczkami, tylko rodzi się tutaj pytanie, czy z tego tryhardowania w tej grze potrafi coś wpaść i co za tym idzie, czy jest to warte swojej ceny. No, to już każdy oceni sam. Oczywiście w tym podsumowaniu znajdą się wszystkie moje najlepsze trafy, a kolejność jak zawsze jest przypadkowa. Jedziemy! Jest chłop, no to już jest dobry sygnał, bez walkoutu, ale na elo, z Francji, z La Liga. No i czy to jest możliwe, żeby mi tak szybko wypadł Ferland Mendy? No proszę państwa, no coś niesamowitego. No jak taki gość, na którego zwykłą kartę w FC 24 ja musiałem czekać chyba do marca, żeby w ogóle ją trafić, teraz może wypaść na starcie, to jeszcze wyżej oceniony. No ciekawe rzeczy dzieją się w tej grze, naprawdę. Jest inform, no proszę, co za niespodzianka, że w takiej paczce wypada inform, ale to jest prawe skrzydło z Japonii, jeszcze z kobiecej ligi angielskiej z Brighton, to w ogóle mi już nic nie mówi. Jeżeli chodzi o overall, no to też może lepiej, lepiej przemilczeć ten temat. Jest korytarz, jest walkout, no nareszcie, po małej przerwie znowu doczekamy się walkoutu Włocha z ligi włoskiej i jeżeli to jest Inter, no to już ja wiem, że to będzie Bastoni, który z tego co widziałem u przeciwników ma całkiem fajną, grubą sylwetkę, no tylko właśnie troszeczkę mu brakuje tego tempa. No i pytanie, co wpadnie w tej malutkiej, skromnej paczce z gwarantowanym informem? Lewa pomoc z Brazylii, z Premier League i to już chyba wszystko wyjaśnia, bo to będzie Martinelli, co do którego nie mam pojęcia, ile on kosztuje, czy on coś potrafi, czy jest w ogóle grywalny, no przekonamy się w trakcie, to i tak jak na moje realia nie jest najgorszy traf. Jest chyba kobita, ale jest też walkout na napadzie z tą narodowością i z tą ligą, no to mi tutaj już wszystko wskazuje, no właśnie na panią Sam Kerr, która ma te swoje fineski i tak dalej, ale ja nią oczywiście nie będę grać, więc to mam nadzieję, że jest warta jeszcze chociaż ze 100 tysięcy monet. No w końcu, ile trzeba było czekać? No jest nareszcie karta eventowa. Z tego co widzę już po podświetleniu, no to oczywiście za Ligę Mistrzów, ale skoro to jest La Liga z Holandii, Girony, no to już wiadomo, że to będzie Van de Beek, którym realnie pewnie za wiele nie zdziałam, chociaż no jak na start, no i tak nie wygląda to najgorzej. Jest tunel, jest dziewczyna z walkoutem. No dobrze, no może będzie przynajmniej coś warta ta karta, ale Anglia z ligi niemieckiej, z podwójnym walkoutem jeszcze, bo były tam dodatkowo te podświetlone kreski i wyskakuje nam Pedri, a obok niego Inform Stanway. Nic mi to nie mówi, no ale może coś zarobię.
Paczka z kartą rzadkiego złotego piłkarza ocenionego co najmniej na 85. No tutaj liczyłbym na coś ciekawego. Jest walkout, jest też mężczyzna, Francuz na strikerze z La Liga. No skoro nie ma Benzemy, no to chyba nam pozostaje jedynie Griezmann. A z tego co ja wiem, on obecnie zasuwa jeszcze po jakieś 100 tysięcy, więc jak na moje warunki, to jest naprawdę bardzo udany traf. Kolejny gwarantowany inform, kolejny raz widzę panią z walkoutem z Anglii na SPD, z Ligi Niemieckiej. No to po raz kolejny ja trafiam po prostu Stanway, która zaczyna mnie powoli prześladować, no bo to jest chyba trzeci czy czwarty raz, kiedy znajduję ją w paczce. No ale nic, grosz do grosza i tak dalej. Wymienny piłkarz oceniony co najmniej na 87, nie ma na co czekać, po prostu jedziemy. Jest walkout i to nawet nie dziwi mnie tym razem. Ale że to jest Nigeria z klubu i tak dalej, no to już wiadomo, że to będzie pan Osimhen, na którym fortuny nie zbije, no bo z racji na tę przynależność ligową on chyba teraz chodzi po jakieś 15 tysięcy, no ale no co ja mogę? Idzie pierwszy bohater za mistrzostwa, no on może tutaj przetrzeć szlaki, jeżeli chodzi o to trafianie gwarantowanych legend, ale ja już widzę, że to nie jest zbyt dobre przetarcie, no to jest po prostu Mascherano. A jeżeli chodzi o jego umiejętności, jeszcze w porównaniu z tym wzrostem na środku obrony, no karta praktycznie bezużyteczna, no po prostu foder. O proszę, jest nawet w takiej słabej paczce tunel i to z walkoutem, ale od razu szybko zostałem zgaszony, bo my już widzimy, że to jest bramkarz, czyli Thibaut Courtois, co do którego póki co nie mam najlepszych wspomnień, bo już go trochę testowałem i no mam wrażenie, że u mnie po prostu broni o wiele słabiej niż u przeciwników. Jest tunel z mężczyzną, z walkoutem, no nareszcie SPD, Turcja z Ligi Włoskiej, no to coś mi na ten moment nie za wiele mówi, z Interu Mediolan, no czyli to będzie legendarny Kaszanoglu, no ja nie wiedziałem, że on ma teraz walkout, ale też patrząc na tempo, no właśnie, gdyby nie to tempo, to w sumie ta karta nawet byłaby całkiem niezła, no a tak, o pewnie fortuny nie zbije. No i proszę, jest karta eventowa, jeszcze z walkoutem na SO. Z Holandii La Liga, no to mi się wydaje, że to będzie Blind z Girony. Tylko pytanie, jaką on ma ocenę, bo ja nie znam tych statystyk na pamięć, a ocena jest tak marna, że ja nie wiem, co przy tej karcie robi walkout. Dwóch piłkarzy ocenionych co najmniej na 86. Nie ma na co czekać, tylko otwieramy i podziwiamy tych niesamowitych rzeźników, wśród których pierwszym jest Donnarumma. No ale pytanie, co tam będzie w tym podwójnym walkoucie? Kto za chwilę pojawi się obok niego? No może skończmy już ten komentarz. Trzech piłkarzy ocenionych co najmniej na 87. No jeżeli tutaj nie wypadnie mi nic fantastycznego albo chociaż grywalnego, no to będę troszeczkę zawiedziony, a na start już jestem zawiedziony, bo to wszystko sugeruje mi, że na start dostanę właśnie Sommera, Obok którego pojawił się Bastoni. No jeszcze dobrze pytanie, kto jest tym trzecim, bo to może być wciąż Son, no ale to musiał być bramkarz, no nie było innego wyjścia. 50 kart ocenionych co najmniej na 75. No realnie to nie jest gwarancja trafienia czegokolwiek, no i znowu tutaj nie ma nawet walkoutu, więc przewijamy. No i wita nas Eder Militao, który tam chodzi może z 60 tysięcy, ale ja i tak nie będę nim grać, a to wszystko jest przecież niewymienne. No i wychodzi drugi bohater. Czy jest szansa, że tym razem to będzie ktoś lepszy? Napastnik z Niemiec, z Ligi Niemieckiej. Czy to jest może ten Wüller z FC24, którym mi się wcale źle nie grało? Czy to jest jednak jakiś troll? Gomez. No ja zapomniałem w ogóle, że on jest w tej grze. No miałem przez chwilę nadzieję, że dostanę dobrego napastnika, a skończyło się jak zawsze. Dwóch rzadkich piłkarzy ocenionych co najmniej na 87. No przynajmniej tyle, że to będzie podwójny walkout, ale z drugiej strony ja już widzę, że pierwszy z tych zawodników to jest Diaz. No i jedyne co to mogę jeszcze tutaj trafić jakiegoś Lyon albo Sona, a kończy się na Dybali, więc no foder, foder i jeszcze raz foder. No cóż, chyba sprawdza się stara mądrość graczowa, że jak grasz, to gra ci nic nie daje, bo po co ma ci dawać, skoro ty i tak grasz. Natomiast faktycznie na tyle paczek wygląda to dosyć marnie, bo od ponad 2 tygodni nie wpadła mi żadna bardzo grywalna karta, a z tych paczek, gdzie mam gwarantowanego piłkarza ocenionego co najmniej na 85 lub więcej, to z reguły wypadają sami bramkarze. No zresztą w jednej takiej paczce ja miałem 3 bramkarzy. W chwili publikacji tego filmiku ja będę pewnie kończyć trzecie mistrzostwa, więc może tym razem, jak to się mówi, do 3 razy sztuka dostanę jakąś mocną kartę bohatera. No ale ogólnie po trafieniu Czerkiego na starcie, który i tak nie był jakiś drogi, ale mimo wszystko nieco więcej warty od foderu, gra przestała mnie rozpieszczać, no i zobaczymy w listopadzie, czy coś zmieni się w tym temacie. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!